Tak na pierwszy rzut oka to nie wróżę tej pani sukcesu wyborczego, bo widać tu brak powagi.
Waga politycznego wsparcia jest jednak duża.
Jak pan znalazł panią Justynę, jak do tego doszło, do waszego spotkania?
Pani Justyna sama się znalazła. Zaczę, zaczęła być bardzo aktywna yy, i nie, nie można było po prostu nie zauważyć aktywności społecznej.
Aktywna w Dzierżoniowie i bardzo aktywna w sieci, nie przebiera w słowach, broni honoru generała Jaruzelskiego, ale i własnego wyglądu.
To są przyszli wyborcy.
Albo przyszli politycy, o ile ci przyszli wyborcy ich wybiorą.
Za czym zbieracie podpisy?
Ustawy o prawach kobiet i świadomym rodzicielstwie.
Za czym zbieracie podpisy?
Te prawa w naszym kraju są łamane.
No dobrze, ale w skrócie największym o co chodzi?
Ratujmy kobiety.
Liberalizację prawa aborcyjnego,
O prawo aborcyjne, dobrze, dobrze.
a także o dostęp do badań prenatalnych, możliwość wy...
Znaczy, wie pan, ważniejsze, bardziej ważne są te inne wszystkie punkty, bo wtedy nie będzie trzeba walczyć o prawo aborcyjne.
Tak, dokładnie.
Dzisiaj ostatnia szansa do
Dobrze.
Chodzi też o edukację
złożenia podpisu pod
A
seksualną.
projektem ustawy o prawach kobiet i
zbieracie jako S L D, czy jako jakaś
My
świadomym
organizacja?
zbieramy jako
rodzicielstwie.
Komitet
Komitet
Będziemy tu
Ratujmy.
Ratujmy Kobiety i to
znowu. Szanowni Państwo,
Dobrze.
jest, tu są i partie, i stowarzyszenia kobiece, obywatelskie i tak dalej.
zachęcamy do podpisania. Inicjatywa ustawodawcza Ratujmy Kobiety.
To jest odgórna
Chodzi także o rzetelną edukację
Prawa kobiet w
inicjatywa.
seksualną.
naszym kraju są łamane.
O co chodzi?
O rzetelną edukację seksualną w szkołach.
A na czym ta edukacja miałaby polegać? Rzetelna. Słucham? Bo mogę. Bo mogę. No właśnie. Yy, no więc jeszcze raz pytam, na czym ta edukacja miałaby polegać rzetelna?
Odpowiadać?
Inicjatywa ustawodawcza Ratujmy Kobiety.
No ten pan nie rozumie, no.
Zachęcamy Państwa do podpisywania się pod projektem ustawy o prawach kobiet i świadomym
Jeśli pan tego pojęcia nie rozumie, no to trudno.
Ale którego?
rodzicielstwie.
Tego, o którego, o który pan pyta.
Edukacji czy rzetelnej? Bo to są dwa pojęcia.
Rzetelnej edukacji.
Zachęcamy Państwa do podpisywania się pod projektem ustawy.
Rzetelnej edukacji seksualnej, tak? No nie rozumiem, co to znaczy, bo w tej chwili wiem, że jest jakaś edukacja seksualna w szkołach i ciekaw jestem, czym się różni od rzetelnej edukacji seksualnej.
Proszę pana, w tej chwili jest y, chyba wprowadzenie do życia w rodzinie katolickiej.
Ratujmy Kobiety. Inicjatywa ustawodawcza.
No.
Zachęcamy Państwa do podpisania projektu ustawy.
E, I w związku z tym uważamy, że to nie do końca jest rzetelne.
To ostatnie kilka minut w dniu dzisiejszym. Będziemy tu również w następnych dniach.
Mhm. Okej. A jak według pań powinno to wyglądać?
Zachęcamy Państwa do podpisywania się pod projektem ustawy.
Wie pan, to co ja miałam w P R L
Ratujmy kobiety. Prawa kobiet w naszym kraju są łamane.
bardzo dobre było.
Ratujmy kobiety.
Jak jest zbudowana kobieta, jak jest zbudowany mężczyzna, w jakim celu...
No ale to na biologii jest przecież.
Yy, tak, tylko że z tą biologią te dzieci jeszcze muszą wiedzieć, co mają zrobić.
No ale to dzieci chyba same z siebie jakoś to działało przez setki lat.
Proszę pana,
Nie trzeba chyba dzieci uświadamiać.
a dlaczego nie?
No bo pani się urodziła, ja się urodziłem, no to chyba działało.
A wie pan, ja wcale nie jestem do końca przekonana, czy ja się nie urodziłam właśnie dlatego, że moja mamusia do końca nie była uświadomiona.
No to, no ale to, to zaraz, bo to <laughs> bardzo dziwnie zabrzmiało. To tak jakby pani poddawała wątpliwość jakby sens własnego istnienia.
Ratujmy kobiety.
No bo jeśli pani mamusia by nie była uświadomiona i powiedzmy stanęła przed wyborem aborcji, to pani by nie było, tak?
Inicjatywa ustawodawcza. Zachęcamy do podpisywania się pod projektem ustawy o prawach kobiet i świadomym rodzicielstwie.
O to chodzi?
Tak.
Mogłoby nie być.
No mogłoby nie być.
Ostatnia szansa w dniu dzisiejszym.
No i co z tego? To by mnie nie było.
Zachęcamy Państwa do podpisania.
No, no z pani punktu widzenia to chyba szkoda.
Ratujmy kobiety.
Nie, bo gdyby mnie nie było, to w ogóle nie miałabym żadnego problemu.
Inicjatywa ustawodawcza.
Nie ma mnie.
My prowadzimy pokojowe zbieranie podpisów pod naszym projektem.
A ja też.
Wiemy doskonale, na czym polega nasz projekt.
Tak.
Odpowiedzieliśmy panu na kilka pytań, natomiast pan w niegrzeczny sposób podchodzi nam z tym pod buzię, tak? My odpowiedzieliśmy na wystarczająco dużo pytań i możemy nie chcieć być w taki sposób nagrywani.
Ale ja pani powiem, że jest dokładnie odwrotnie, ponieważ to wy przyszliście tu uświadamiać ludzi nad jakimś projektem.
I to jest tyle. Ponieważ mamy do tego prawo i to jest zarejestrowana...
Ja za... Tak.
Yy...
Dobrze, a ja was nie przeganiam przecież stąd.
My nie przyszliśmy do pana domu.
Możecie sobie tu zbierać kiedy chcecie, jak chcecie.
Ale my już dobrze, my już zakończyliśmy dzisiaj naszą akcję. Panu dziękujemy i do widzenia.
Ale ja bym bardzo chciał się dowiedzieć coś jeszcze o tych żołnierzach wyklętych, bo tu we dwie pani się dowiedziałyście.
Ale tutaj nie jest taki temat. Dzisiaj jest tak bardzo chętnie i bardzo chętnie to zawsze komentuję w internecie i tam, gdzie trzeba.
No ale pani chętnie się wypowiadała o tym w internecie. No właśnie, w internecie, gdzie nie ma możliwości zadania pani pytania, nie ma możliwości na dyskusję.
Je. A ja teraz idę do domu, tak? Przepraszam pana.
Dobrze, <laughs> proszę bardzo. Więc jak się okazuje, wystarczy zadać tylko kilka pytań, nawet w sumie niekontrowersyjnych. Nie wiem, nie wiem dlaczego tak szybko się to zgromadzenie rozeszło.
Latem tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku do wsi Wierzchowiny na Lubelszczyźnie wkroczył oddział Narodowych Sił Zbrojnych w celu likwidacji agentów N K W D. Ostatecznie jednak doszło do zabicia około dwustu mieszkańców wsi narodowości ukraińskiej. Zbrodnia ta została wykorzystana przez komunistów do zdyskredytowania N S Z, a kontrowersje w tej sprawie czekają na wyjaśnienie do dzisiaj.
Powszechnie przyjmuje się, że odpowiedzialność za tragiczne wydarzenia w Wierzchowinach ponoszą Narodowe Siły Zbrojne. Tymczasem sytuacja w tym regionie latem tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku była bardzo skomplikowana.
Wiemy, że w połowie maja tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku na odprawie we wsi Stefanów pod Chełmem doszło do spotkania oficerów N S Z-u i oficerów podziemia połakowskiego. Ze strony Narodowych Sił Zbrojnych był to Porucznik kapitan Morawiec Remisz to był dowódca pasu w Komendzie Głównej w Warszawie, który przyjechał na inspekcję na Lubelszczyznę i on spotkał się z oficerami lokalnego podziemia połakowskiego z terenu chełmskiego. Tam pada nazwisko i pseudonim Liść Makara Czesław. Był to ostatni komendant obwodu chełmskiego Armii Krajowej, który miał wziąć udział w naradzie, a celem narady było ustalenie skali akcji pacyfikacyjnej wymierzonej we, we wioski, które sympatyzowały z komunizmem i nie tylko chodziło o Wierzchowiny.
Wierzchowiny nie były typową wsią na Lubelszczyźnie. Jej mieszkańcy czynnie wspierali komunistów, którzy przejmowali władzę nad Polską.
I po wejściu Armii Czerwonej latem tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku zasilali aparat bezpieczeństwa. Ale prócz tego, że dawali rekruta do struktur mundurowych, siłowych aparatu bezpieczeństwa, to też w samej wsi istniała struktura paramilitarna, nazwijmy to bojówką, tak zwaną szturmówką, bo tak się powszechnie wtedy mówiło, która poza um, aktywnością na terenie wsi uczestniczyła w akcjach pacyfikacyjnych poza wsią.
Przygotowanie i przebieg akcji w Wierzchowinach były doskonale znane Urzędowi Bezpieczeństwa.
Wydaje się, że na obecnym etapie badań, bo on się cały czas zmienia, nie możemy powiedzieć, że dzisiaj wiemy już wszystko o Wierzchowinach, że w, w szeregach podziemia narodowego, tego zgrupowania kapitana Szarego, była grupa e, współpracowników bezpieki. Wiemy to e, dzięki zachowanemu stenogramowi rozmowy z lat sześćdziesiątych w M S W ówczesnego szefa P U B P w Chełmie, który w bardzo takiej otwartej rozmowie z innymi wyższymi oficerami M S W e, opowiadał o tych wydarzeniach z tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. I on wyraźnie sygnalizuje, że grupa pozorowana Urzędu Bezpieczeństwa zdołała wejść w szeregi oddziałów N S Z.
Dodatkowym elementem komplikującym sprawę był fakt, że część żołnierzy wkraczających do wsi wywodziła się z Wołynia i miała w pamięci zbrodnie dokonane tam przez Ukraińców.
Sympatii, szczególnej empatii do Ukraińców na Lubelszczyźnie nie odczuwali. Raczej kierowali się uczuciem zemsty i dawali temu upust przy okazji takiej jak Wierzchowiny. Najprawdopodobniej doszło do samowoli też, coś co było poza rozkazem, który miał um, zmierzać do likwidacji konkretnych osób. Zginęło więcej osób. Wydaje się, że trzeba tą liczbę dziewiętnastu osób z listy proskrypcyjnej przemnożyć, ale z całą pewnością nie da nam to liczby dwustu ofiar. Jest to pewna kreacja stworzona na poczet ówczesnej propagandy, reżimowej prasy lubelskiej, która epatowała od razu wielkimi liczbami.
Przemilczanym faktem jest konfrontacja mieszkańców wsi z oddziałem pościgowym wysłanym z Chełma, złożonym z funkcjonariuszy bezpieki i elewów oficerskiej szkoły artylerii.
Najprawdopodobniej mieszkańcy Wierzchowin, którzy przeżyli wejście partyzantki, na widok, na widok kolejnej kolumny wojskowej, wyciągnęli broń zmagazynowaną w różnego rodzaju kryjówkach, schowkach, w zabudowaniach i doszło do starcia między wieśniakami a grupą reżimową.
Wyjaśnienie sprawy ułatwiłaby ekshumacja zwłok ofiar, do której nigdy nie doszło.
W środku wsi, w Wierzchowinach, mamy między zabudowaniami na niewielkiej powierzchni grób. Grób, który miałby kryć oficjalnie dwieście osób. Grób kopany przy użyciu łopat, nie, nie ciężkiego sprzętu, szybko, rychło po wyjściu partyzantki, we wsi wyłączonej przez N K W D na czterdzieści osiem bądź siedemdziesiąt dwie godziny spod jurysdykcji władz P K W N-u. Zgoniono ludność polską z wiosek sąsiedzkich i pod y, przymusem kazano im kopać dół. Proszę, trzeba sobie zadać pytanie, jak głęboki by musiał być dół w Wierzchowinach, żeby po, stosunkowo niewielki, żeby y, była możliwość schowania dwustu zwłok.
W sprawie zbrodni w Wierzchowinach władze komunistyczne przeprowadziły pokazowy proces, w którym na dwudziestu trzech oskarżonych tylko jeden był faktycznie szóstego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku w Wierzchowinach. Proces dla nadania propagandowego rozgłosu odbył się w Warszawie.
Cały jakby zamysł późniejszego procesu wierzchowińskiego, który się odbył w Warszawie w lutym, w marcu tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku, to jest oderba-, odebranie moralnego prawa podziemia do sprawowania i nie tylko podziemia zbrojnego, ale również e, zaplecza politycznego do sprawowania władzy w powojennej Polsce. Znaczy mordercy nie mogą rządzić. I taki był, taka była stawka tej rozgrywki propagandowej, bo Wierzchowiny należy jakby oceniać na dwóch płaszczyznach. Na jednej, tej wojskowej, akcji pacyfikacyjnej, ale chyba istotniejsza jest de facto ta, ta cena jakby propagandowa, czyli ta płaszczyzna związana z procesem, ponieważ to wydarzenie zaczęło żyć w oderwaniu od faktów już w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku i tak wydaje się, że jest do dnia dzisiejszego.
Przed pięciu i pół laty wytyczyliśmy wspólnie z całym narodem nową strategię społeczno-ekonomiczną, zwróconą ku człowiekowi i jego sprawom. Nadrzędny cel tej strategii to przyspieszanie rozwoju Polski oraz polepszanie materialnych i kulturalnych warunków życia ludzi pracy. Taka jest istota linii politycznej szóstego i siódmego zjazdu naszej partii. W ważnych sprawach społeczno-gospodarczych dotyczących każdego obywatela i każdej polskiej rodziny będziemy cierpliwie i wytrwale dyskutować, szukając takich rozwiązań i takich uzasadnień, które zyskają zrozumienie i poparcie, które będą jednoczyć nasze polskie społeczeństwo.
Przemówienie przyjęte zostało z najwyższym zainteresowaniem przez całe społeczeństwo.